Zapraszamy do naszego laboratorium. Film powstał dla lepszego zrozumienia procesów kontroli jakości produkowanych przez nas rur oraz linii kroplujących. Wytrzymałość na pęknięcia naprężeniowe wywołane działaniem środowiska. Podczas użytkowania rury oraz linie kroplujące są narażone na oddziaływanie światła, tlenu, ciepła oraz wody. W wyniku wymienionych czynników w tworzywach sztucznych zachodzą zmiany starzeniowe na skutek procesu fotooksydacji i termooksydacji. Procesy destrukcyjne polimerów mogą przebiegać szybciej w wyniku oddziaływania wszelkiego rodzaju zanieczyszczeń. Pozostałości katalizatorów, zanieczyszczenia niektórymi metalami znajdującymi się w napełniaczach mineralnych, agresywne środowisko w trakcie eksploatacji itp. Czynniki atmosferyczne powodują efekty destrukcyjne objawiające się zmianą wyglądu zewnętrznego i właściwości fizyko-mechanicznych wyrobów wykonanych z tworzyw sztucznych. Degradacja polimerów może być spowodowana wieloma czynnikami i przebiegać według jednego lub wielu mechanizmów. W zależności od czynnika inicjującego procesy starzeniowe polimerów rozróżnia się dwa typy procesu utleniania polimerów: procesy termodestrukcyjne oraz procesy fotodestrukcyjne. Zgodnie z normą ISO 8796 odpowiednio przygotowane próbki, specjalnie zaginane na przemian pod kątem 90 stopni, są poddawane działaniu specjalnego preparatu w temperaturze 70 stopni Celsjusza w piecu laboratoryjnym. Po upływie godziny próbki są wyjmowane z pieca i poddawane szczegółowym oględzinom. Próbki nie mogą mieć jakichkolwiek uszkodzeń na badanych powierzchniach. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do zakupów.